Tematem dzisiejszego odcinka będzie karta kredytowa. Bystrzejsza część publiczności już się zorientowała, że padło złowieszcze słowo kredyt. <laughs> Ale spokojnie, nie taki kredyt zły, jak go malują. Zaraz się z nim rozprawimy i opowiem Wam, o co chodzi w karcie kredytowej. Najlepszą cechą karty kredytowej jest okres bezodsetkowy, czyli czas, kiedy możesz wypłacić pieniądze z karty i oddać dokładnie tyle samo, ile wziąłeś. Ani jednego grosza więcej. I ten okres bezodsetkowy w różnych bankach jest różny i wynosi od 50 do 56 dni, ale przyjmijmy, że to jest 50 dni. Dla przykładu, bierzesz dzisiaj 1000 zł z karty kredytowej i za 50 dni oddajesz dokładnie 1000 zł. Ani jednego grosza więcej. Czy to nie jest piękne? To jest genialne. Dla ludzi, którzy potrafią używać karty kredytowej, to jest bardzo fajny produkt finansowy. Ale w mojej karierze doradcy finansowego spotkałem wielu ludzi, którzy dali się, no niestety, pogrążyć. Bo jeżeli ktoś ma 100 tysięcy limitów w karcie kredytowej, wykorzystanego na maksa i same odsetki miesięcznie wynoszą 4000 zł, no to przyznasz, że ciężko wyjść z takiego limitu, tak? Kiedy co miesiąc musisz wpłacać te 4000, żeby w ogóle zaspokoić odsetki, a co dopiero o zmniejszeniu tego limitu i zejściu z nim do zera. Więc decydując się na kartę kredytową, pamiętaj, żeby mierzyć siły na zamiary. Jeżeli wiesz, że masz zdolność na 1000 zł limitu, to nie bierz większego. Nie bierz 100 tysięcy, bo potem będziesz miał problem, żeby z niego wybrnąć. Ja wiem, że to jest bardzo kuszące, że banki ci będą do ciebie dzwonić, będą ci proponować. O, jest pan naszym najwspanialszym klientem, zwiększymy panu limit z 1000 do 5000, 10, 20 i tak dalej. No i któregoś dnia się budzisz, masz limit 50 tysięcy do spłacenia, masz 2000 miesięcznie samych odsetek do zapłacenia, no i to jest bez sensu. Dlatego nie dawaj się wciągnąć w taką spiralę, do której doradcy z banków będą Cię oczywiście zachęcać. Mierz siły na zamiary, weź sobie taki limit, na który naprawdę masz zdolność, który będziesz mógł spłacić w okresie bezodsetkowym i wtedy powinieneś być z tego naprawdę zadowolony. Na koniec powiem Ci ciekawostkę. Wielu ludzi nie wie, jaka jest różnica między kartą kredytową a debetową. Różnica polega na tym, że na karcie kredytowej możesz zjechać tylko poniżej zera. Natomiast kartę debetową dostajesz do Twojego konta i możesz mieć na niej środki powyżej zera, czyli Twoje oszczędności, lub poniżej zera, jeżeli wejdziesz na debet. Mam nadzieję, że skutecznie Ci to wyjaśniłem, że informacje w tym odcinku były ciekawe. Jeżeli tak, to koniecznie subskrybuj, udostępniaj i oglądaj kolejne odcinki. Zapraszam!